Cześć, z tej strony Bartek z MotoOSW. Właśnie przyjechał do nas transport z Niemiec. W nim między innymi Aprilia R S w dwusuwie, dwa tysiące dziesiąty rok, czyli koniec produkcji. Chodźcie, sprawdzimy ją. Idziemy po klucze. Co ciekawe, ten egzemplarz przyjechał z Niemiec jako wersja otwarta, co jest rzadkością. Zobaczcie, osiemnaście kilowatów, czyli dwadzieścia dwa konie. Jeśli sprzęt będzie godny, to na pewno zablokujemy go do Was na, na to, abyście mogli jeździć nim na A jeden, czyli piętnaście koni. Jest to do zrobienia. Mamy zaprzyjaźnioną firmę w Poznaniu. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Otóż to Aprilia, dwa tysiące dziesiąty rok. Drobne uszkodzenia, tutaj właśnie owiewka, lusterko. Optycznie wygląda naprawdę jak nowa. Ona jeszcze nawet nie jest umyta. Przyjechała do nas dosłownie przed chwilą. Jest na oryginalnej oponie. Spójrzcie na zużycie tarcz hamulcowych, którego praktycznie nie ma. Ma jeszcze dodatkowo jakieś tutaj drobne otarcie na owiewce. Uszkodzony klosz tylnej lampy. No ale generalnie rzadkość. To jest praktycznie nieosiągalne kupić R S w takim stanie. I niby ma dwa tysiące pięćdziesiąt kilometrów. Nie widzieliśmy jeszcze tego, także sprawdzimy to razem z wami. Spójrzcie jeszcze tutaj na ten detal. Gumeczki, które są zakładane w salonie dealerskim na czas transportu, aby nie uszkodzić tutaj klameczki. Jeszcze nawet i nie zostały ściągnięte. Dodatkowo osoba, która nam odbierała ten sprzęt, mówiła o tym, że właściciel siedemdziesiąt pięć lat, gość metr pięćdziesiąt, od nowości właścicielem tego motocykla był. Także w ogóle ciekawa historia. Mam tutaj klucze i próbujemy. Zobaczcie, dwa tysiące czterdzieści dziewięć kilometrów. Niesamowite, naprawdę. Spróbujemy odpalić. Ssanie delikatnie. Pracuje. Bardzo ładnie. Będziemy dla Was nagrywać na pewno proces naprawy i przygotowania do sprzedaży tego oto motocykla, chociaż w takim stanie to chyba szkoda się go pozbywać. Nie no, silnik naprawdę pracuje jak nowy.
Wersja R M z otwartym już modułem i otwartym zaworem wydechowym. To już dla Was dzisiaj wszystko. Gasimy maszynę. Do zobaczenia wkrótce. Będziemy na bieżąco Was informować o postępach w pracach. Trzymajcie się.